I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man, not superhuman.
I'm not super.
Siemaneczko, z tej strony Dumbas, witam was w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Battlefielda trzeciego. Mapa yy, Szczyt Demawendu, tryb szturm. W prawym dolnym rogu widzicie, ustawiłem sobie F P S-y, bo próbowałem nagrywać wcześniej odcinek, no ciut wcześniej, ta sama mapa, tylko że byłem po drugiej stronie, czyli ja broniłem. I normalnie takie ściny, chyba spowodowane właśnie spadkiem F P S-ów. I musiałem ustawić, zobaczyć, czy to jest od F P S-ów, czy od czego. Nagrywam w sześćdziesięciu, także sześćdziesiąt tylko mam, tak? Bez nagrywania, jak widziałem, znaczy jak patrzyłem, to miałem sto dziewięćdziesiąt. Także chyba całkiem nie, nie jest źle z komputerem. O, już poprzejmowane punkty, znaczy to zniszczyliśmy. Skąd? Czyżby? No skąd, kuźwa, ja się pytam, on mnie bierze, no? Jechany kamper. Znaczy dobrze, że kampi broni celu, tak, ale... Kuźwa... Gdzieś musi z tych osób. Taki cwany jesteś? Cwany jest! S W to jest poczciwa snajperka, chyba sobie zmienię. Albo zmienię na M B, też dobra. Bo będę musiał zmienić, bo celownik holograficzny. Oczywiście dwunastkę. Tu nic.
Czemu miałem holograficzny? Bo wczoraj właśnie wieczorkiem sobie grałem na deathmatch, nie, drużynowy deathmatch i na mapie yy, Wyspa Czar, czyli bardzo mała, a snajperką no najlepiej się grało. Jeden strzał gościu padał. Ale nie wiem czemu, jak nie nagrywam, to na przykład nie mogę zniszczyć helikoptera R P G ani... O, headshot. Yy, ani na przykład trafić T V-ką czy coś. A wieczorem bez nagrywania, no kurde, jedna za drugą T V-ka szły. Może dzisiaj, yy, dzisiaj wieczorkiem też będę nagrywał, już bez mikrofonu. I po prostu do kolejnego odcinka na koniec wytnę jako scenki, albo do jeszcze poprzedniego jak zdąży. Bo jeden odcinek podzieliłem na dwa, także na drugą, w drugą, w drugiej części, w drugą, boż. Ciągle coś do mnie strzela. No pod słońce, no nie za wygodnie. Czy tu był wróg? Nie, to jednak nie był wróg. Tu już przejęli! Dobrzy! Dostał, ale nie padł. No, dostał. Od helikopterka. Tam jest snajper na górze. Albo na górze, albo w okienku. Na górze. I to jakiś dobry snajper. Wow. To tu jest ich więcej, ej. Tu właśnie brak tego teamplaya, czyli odrodzi, biegnie sobie jak głupi zamiast zostać trochę, nie wiem, po obro- obronić, bo zanim ja wstanę, to mam tylko pistolecik. O.
Dobra, śmieciu padasz. <laughs> Już cię, Tysiu, widzę już po tobie. Był hitmarker, czyli dostał, już jest osłabiony. Dobra, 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 chodź, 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 chodź. No, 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 no. Kurde bele. Ej, ej, ej. Zdrowie siedemdziesiąt siedem dostał chyba z dwa razy już nawet. Coś go uzdrowiło. W magiczny sposób. No, bywa. Co? Wszystkie helki? Tak, bo was pogięło. O, dostał. Headshot. Jakby właśnie pilota nie zabiłem, zabiłem tego, co siedział obok i tam do niego yy, jego naprawiał w razie W. Na Venomie. Ba mać. Co to się stało? Dawaj, ja chcę Venoma, żeby tu się zrespił. Szybko, szybko. Poczekamy tak to. Hmm. Trochę poczekamy, nie wiem, czy to przyciąć. Nie przytnij, niech będzie pełne wideo. Hmm. Pyk.
Tak, zniszczą mi radar. No kurde, śmiecie jedne. Nie wiem, czy już brać tego technika, ni- zniszczyć ten pieprzone, tą pieprzoną helkę, a dobra. Ciul z nią. Trafić jej nie mogę. Zapewne wieczorem, bez nagrywania, to mi już trzydzieści takich pilotów zabił. Przecież leciała prosto na mnie. Nie wiem czemu ja się stresuję tym, czy nagrywam, czy, czy co. Yo, serio. Murek, y, siatka stawia opór przed jeepem. Fuck yeah.
Ładunek uzbrojony, odbiór. Podłożono ładunek, odbiór.
Mój granat.
Do wszystkich, cel zneutralizowany, odbiór. Uwaga, ładunek rozbrojony przez nieprzyjaciela.
Cwaniak. Poczekał, wiedział.
Zachowajcie ostrożność, śmigłowiec wroga w rejonie działań bojowych. Odbiór.
No, zdałem się, by się dali. Jak mi swędzi nos, ja pierdolę. Myślę, że to się nagrywa. No, także koniec. Twój zespół wygrał dziewięć na dziewięć. Wczoraj właśnie grałem sobie wieczorkiem na mapie Czar Wyspa Czark, tryb zespołowy deathmatch. Staty miałem fajne. sto pięćdziesiąt, nie, sto dwadzieścia coś na sześćdziesiąt dead. Te deady były niepotrzebne, bo kampili. Ale dobra, tu takie gadu gadu, a ja z wami się żegnam. I, i pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jak się bardzo spodobało, możecie udostępnić, żeby wiedzieli o mnie. To może dać plus kilka subskrypcji, co mnie bardzo motywuje. Na razie cześć, a ja wam zaraz nagram kolejny odcinek. Na razie.